I tak rozpoczynamy odcinek dzisiejszy Nazario kontra Nazario. Czy można wymarzyć sobie lepszy początek odcinka? Nie sądzę. 1-0. Mbappe tutaj ratuje nasze plecy. Sante Maximine. Szkoda, że tego Nazario samemu nie wykończył. No ładnie to chodzi, naprawdę bardzo ładnie ta karta chodzi. Aż Liverpool chyba wyjdzie z tego spotkania. Świetnie, super. Kurde, fajnie chodzi, nie? A teraz po spotkaniu mogę oficjalnie się z wami przywitać. Siemandero, z tej strony Lisek i dzisiaj testujemy Ronaldo Nazario, którego mieliśmy przyjemność kilka dni temu kupić za bagatela, za kwotę, która powoduje ciarki na mojej skórze, ponieważ tydzień temu ta karta była do kupienia, no, dużo, dużo taniej, ponieważ kupiłem Ronaldo Nazario za, uwaga, 6,5 miliona. Zaś tydzień temu, tydzień przed moim zakupem, ta karta była do oberwania za 6300, nawet coś mniej szło zapłacić za Ronaldo Nazario 94. I co ciekawe, Ronaldo Nazario w wersji Prime kosztuje zaledwie 11 milionów. Byłem przekonany, że ta karta będzie zamykała widełki, szczególnie przy cenach dzisiejszej FIFA. A tutaj niespodzianka, ten Nazario Prime jest do kupienia za niecałe 11 milionów, więc co to dla nas? Co to dla nas, moi kochani? Aktualne statystyki Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa, 8 meczów, 16 bramek, 4 asysty. No, sami widzicie, że ta karta bardzo dużo wybacza, bardzo dużo robi sama z siebie i miejmy nadzieję, że pomoże nam w zbliżających się turniejach, w zbliżających się eventach i FUT Champions i że będzie nam się grało po prostu przyjemnie. Jeśli materiał się Wam spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, kliknijcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, a teraz lecimy do meczyku FUT Champions, bo aktualnie mamy bilans 2-0 i po prostu polecimy sobie, bo gdzie nie przetestować Nazario, jak właśnie nie FUT Champions. Meczyk numer 3 w moim FUT Champions, a drugi w tym odcinku. Składzik z Ligi Angielskiej, typowy Lokomotiv FC. Okej. Wow, Nazario, pięknie. Ronaldo Nazario, 2-1. I 3-1, Cristiano Ronaldo. I Ronaldo Nazario, 4. <laughs> No przyjemnie się gra, przyjemnie się gra. Przyjemnie. 3-0 bilansik i lecimy dalej. Kolejny meczyk, jest Best, jest Owar. Nie, nie ma Owar. Ale jest Ashley Cole. Jadymy.
Dobrze, Ronaldo Nazario, bardzo ładnie. On tutaj wyciągnął dwójkę zawodników, rozszerzył tą akcję, uskrzydlił naszego bocznego pomocnika i mamy ładną akcję. Dobrze, Ronaldo Nazario takim taśtasiem przy słupeczku. Paradoksalnie to chyba nie jest takie źle, takie złe trafy, nie? Pięknie, Nazaretka, znakomicie. Oho, oho, Ronaldo. Ładnie sobie to klepnął. Ale podaje ty, jak... Okej, Rashford 3-2, niedobrze. Ależ ładnie tutaj wybiegł na pozycję ten Nazario, naprawdę, coś genialnego. Jedno prostopadłe, Nazario się urywa i... No nie ma mocnych, nie ma mocnych. I Ronaldo Nazario. 2-0. Pięknie, Cristiano tutaj ładnie pokręcił. Mamy trójeczkę z przodu. Kolejne meczyko Rip Harambe, Marquinhos, Neymarito, Alisson na bramce, Mahrez. Dobrze. Ajajaj, znakomicie pokręcił ten Neymarem, świetnie. Super, Nazareta, znakomicie. Ależ akcja, co tu zrobił Nazario, wow! No, oszukał, oszukał, oszukał. Elegancko. Chciałem zrobić fejkową krokietę, a poszło coś lepszego. Ładną akcję zrobił. I karny? Aha, okej. I karny, w porządku. Bronimy. Nie wierzę. Nie wierzę, o, ho, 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 ho. No kolejny rzut karny. Któż by się spodziewał? Ale ładnie to rozegrał. Nice, Nazario. Świetnie pokręcił. Okej. Okej, po prostu okej. Okej, w porządku.
Był lepszy, wygrał, zasłużone zwycięstwo. Jedziemy dalej, no przegrywamy pierwsze spotkanko niestety. Kolejne spotkanko, znowu Neymar, jest Vidic, jest Koundé, spoko. Znakomicie Rashford, super wykończenie, elegancko. Ja cię kręcę, <laughs> jakby to Oblak jeszcze bronił, no to byłoby śmiesznie. To jest tak głupie. To jest tak głupie. Gramy w gierkę, w której jeśli jesteś w sytuacji 1 na 1 z przeciwnikiem i przeciwnik ma piłkę, nie możesz być przełączony na swojego obrońcę. Bo przeciwnik, ja w tym momencie to zrobiłem, kliknąłem 2 razy R1, czegokolwiek byś nie zrobił, nasz zawodnik po prostu stanie w miejscu. To jest tak niewdzięczne. O, idealna sytuacja. O, idealna. Stałem Gomezem, byłem przełączony Gomezem, idealnie kryłem każdy ruch i chciałem za nim biec. On kliknął dosłownie 2 razy R1. Mój zawodnik stanął w miejscu, ja nic nie mogę zrobić. Gramy naprawdę w grę, która... Czy wy widzieliście właśnie podanie z pierwszej Patryka Vieiry? Jest. Ronaldo strzela gola, nice. Wygrywamy szóste spotkanie. Kolejne spotkanie i kolejny João Felix. I kolejny pewnie João Felix, który będzie bridge robił za każdym kontaktem z piłką. To jest tak, naprawdę, to jest tak przykre, jak zrozumiecie sam sposób działania tego bridge'a. To jest tak przykre, że naprawdę to aż mi jest to... Jest! 2-0. Nie wychodzi nasz przeciwnik, no nie dziwię się, nie dziwię się. No i kolejne spotkanko o ósme zwycięstwo. Ulala. Alice in Vadrande. Cruyff, Neymar, Ben Yedder. Ulala. Ciężki mecz się zapowiada. Ale ładnie sobie tutaj pięknie podał. Dobrze, samą maksimału. 1-1. Wow, super.
Come on. Ładnie, zajebiście. Czysto, czysto, czysto. O kurka wodna, nie czerwona tylko! Sędzia, ty frajerze! Dojadę ci. Na rowerze. Let's go, bridge. Co on mógł zrobić w tym momencie? Nothing. Totalnie nothing. Czegokolwiek by nie zrobił, mój bridge po prostu był zbyt dobry. I to jest przykre.
Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women.
O Boże. No i kolejna strata w 91.
All the pain, no closure. I'm colder, you getting nothing, Joker.
Jest! Jest! W 120 strzelamy gola. O kurde. Nice. Zagrałem 9 spotkań póki co, a czuję się, jakbym zagrał 19. Albo i skończył właśnie FUT Champions. Moja głowa mi mówi: Lisek! Kurwa, kończymy! Ostatni mecz za nami! Jak psycha mi właśnie to podpowiada. Lisek, wyłączamy tą konsolę! Naprawdę. No i ostatni meczyk w tym odcinku jest skład petarda. O kurde, Bruno. Jak on tego nie strzelił? A, okej. Super, świetnie zagrał. No i kolejny raz. Nie macie na to wpływu. Po prostu nie macie. Gościu robi bridge, a wy robicie. Okej.
'Cause you make me love my imperfections.
Nie mam po prostu. Nie wiem. Z pierwszej podawałem. Z pierwszej podawałem. Nie, po prostu. Nie. Z pierwszej podawałem. Z pierwszej podawałem. Ja test Ronaldo zakończony. No tak sobie. Bilansik 8-2. Bardzo lubię takie mecze. Bardzo dobrze się przy nich czuję. I bardzo też szanuję takie porażki. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Siemano.